Dobrze.
Już musimy się pozbierać do
No tak. Mhm, dobra. Czy my mamy tutaj wszystko?
Tak, tu mamy wszystko.
Dobra, to lecimy sobie dalej. Teraz, dobra. A teraz zobaczmy. Przesłuchanie wznowione o godzinie trzynastej jeden. Czy pan tam będzie jeszcze szedł, jak się... Czy... Już ma pan spokój, tak?
Już mam spokój.
Aha, w tym miejscu świadek oświadcza,
Czynności w sądzie w dniu dzisiejszym zostały zakończone.
że czynność tę można będzie, czynność tę oświadcza, że przesłuchanie można będzie kontynuować bez przerw, przecinek, albowiem czynności w sądzie dyscyplinarnym zostały zakończone. Odnowione. Yy, teraz tak. Yy, pan chciałby w tej sprawie złożyć zeznanie, tak?
Tak, chciałbym się zapoznać z aktami sprawy.
W sprawie, to, to już zapisaliśmy. Yy, w sprawie chcę złożyć zeznanie. Dobra. Świadek zeznaje. Tak?
Przed złożeniem zeznań chciałbym zapoznać się z aktami sprawy.
To już mamy zapisane. Nie wiem, czy pan pamięta, czy odczytać panu to jeszcze raz.
Dlatego po prostu ja mówię, wiem, ale chciałbym po prostu, że chciałbym złożyć zeznania po zapoznaniu się z aktami sprawy, albowiem tak jak wcześniej to już zostało zaznaczone na początku.
Ale proszę pana, po kolei, po kolei.
Już?
Pan mówił troszeczkę za szybko. Pan już powiedział, że pan został, chce zapoznać się.
Tak.
To zostało zapisane.
Świadek zeznaje.
Został pan poinformowany, że prokurator prowadzący sprawę wyda w tym zakresie decyzję. Ja mogę tylko przypuszczać, że pozytywną, bo jak pan wie, z ustawy o prokuraturze nic prokuratorowi nie mogę nakazać i w związku z tym teraz tak po kolei.
Opiniować. Panie prokuratorze,
Pan wtedy oświadczył, że pan musi wyjść, albowiem jest w czynności sądowej. W związku z tym yy, teraz, skoro pan się stawił, to chciałbym usłyszeć, jakie pan chce złożyć zeznania, żeby po prostu czasu nie tracić.
zeznania złożę po zapoznaniu się z aktami sprawy,
Aha, aha, dobrze, okej. W tym miejscu świadek oświadcza, świadek zeznaje.
że pragnę złożyć,
Świadek zeznaje.
Tak, yy, pragnę, zeznaje, pragnę złożyć zeznania.
pragnę złożyć zeznania
Mhm.
po zapoznaniu się z aktami sprawy.
Po zapoznaniu się z aktami sprawy. Dobrze.
Tak jak zeznałem na początku.
To już pan mówi. Nie będziemy to...
Ale chciałbym, chciałbym, żeby to zostało podkreślone.
Ale dobrze, pana.
Sprawy?
Chciałbym, proszę pana, po zapoznaniu się z aktami sprawy, z, z aktami, aktami sprawy, o co wyżej wnosiłem.
Albowiem,
Dobrze. Yy, tak, pan panu?
albowiem w przeszłości,
Yy, proszę pana, może momencik. Yy, protokół ja dyktuję, jeżeli pan pozwoli.
przepraszam bardzo, ale w protokole powinna być treść moich zeznań.
Yy, ale a, dlatego, dlatego też chcę, żeby pan mi powiedział, co pan chce powiedzieć. I wtedy ja podyktuję.
Panie prokuratorze, nie.
Mhm.
Ja chcę, żeby zostały wydyktowane.
Ale my marnujemy czas, panie pułkowniku.
Panie, pro, panie prokuratorze, proszę sobie przeczytać kodeks postępowania karnego i tam jest napisane jak wół, przepraszam za kolokwializm, że protokół powinien odzwierciedlać wiernie treść złożonych zeznań.
Pański czas jest bardzo cenny. Ale ja chcę, ale ja chcę, żeby pan... Panie... No. Zgadza się.
Ja bym chciał, ja bym chciał, żeby ta wierność została zachowana.
Ale najpierw jest faza swobodna składanych zeznań. Proszę pana. Ale może momencik. Dobrze, ale też pana uświadom, być może pan już zapomniał, że najpierw jest coś takiego jak możliwość umożliwienia świadkowi swobodnego się wypowiedzenia. W związku z tym chciałbym, aby pan powiedział swobodnie, co pan chce powiedzieć i wówczas zapiszemy to, co pan chce powiedzieć.
Panie prokuratorze, panie prokuratorze, panie prokuratorze, dziękuję za umożliwienie mi swobody składania zeznań i chciałbym w warunkach swobody składania zeznań podyktować do protokołu to, co chcę, aby znalazło się w tym protokole.
Mhm. I teraz słucham pana. Mhm. Mhm. Żeby była, żeby była sprawa jasna, proszę pana. Chciałbym jeszcze raz, aby pan swobodnie powiedział, co pan chce powiedzieć. Wówczas ja podyktuję panu. Jeżeli będzie się to nie zgadzało z... Proszę pana, jeżeli się, ja pana przesłuchuję, nie pan mnie. Jeżeli się będzie nie zgadzało ze złożonymi przez pana zeznaniami, wówczas pan złoży oświadczenie, które zostanie zapisane dosłownie tak, jak pan powie. Dobrze?
To bardzo bym prosił, żeby w tej chwili zostało zapisane takie oświadczenie, że przesłuchujący mnie prokurator,
No. Aha. Dobrze. E, chwileczkę, słucham. Mhm, tak.
proszę, żeby to było podyktowane.
Ale proszę pana, proszę pana, proszę, ale proszę pana, nie przeciągajmy. Proszę, zacznijmy od początku jeszcze raz. Proszę powiedzieć,
Przesłuchujący mnie prokurator uniemożliwia mi składanie zeznań.
chwileczkę. E, świadek, proszę mi świadek oświadcza, że chce, chwileczkę, chce złożyć, proszę pana, proszę zaczekać.
Przesłuchujący mnie prokurator, to nie są słowa pochodzące ode mnie. Ja nic nie chcę złożyć.
A czy pan wie, a, ale czy pan, ale czy pan wie, ale czy pan wie,
Ja powiedziałem, że chcę złożyć zeznania i chciałbym, żeby w protokole znalazło się to, co chcę powiedzieć.
czy, ale dobrze, proszę pana, proszę nie podnosić głosu, ja naprawdę mam świetny słuch. Chodzi o to, żeby zapisać, tak jak pan od początku powiedział. Świadek oświadcza, że chce złożyć oświad...
Panie prokuratorze, ja dziękuję. Ja w tej szopce uczestniczyć nie będę.
oświadczenie,
Pozwoli pan, że ja pójdę do pana przełożonego i tą sytuację wyjaśnię.
oświadczenie.
Czy ja mógłbym się na chwilę widzieć z panem pułkownikiem Cieślą?
Zapytam, tak? Taksówka? Y, Ja na swojej kartce napiszę inicjały swojego wydziału, nie? Żeby było wiadomo. Ty na swoim też napisz, no ja w sondacie napisałam, nie? Ja muszę napisać jeszcze numery innych dokumentów. No. Ale ty piszesz numery tylko tego pisma wychodzącego. Nie, jeszcze mam notatki muszę pisać.
Proszę bardzo.
No.
Panie pułkowniku, ja mam ogromną prośbę.
Proszę bardzo.
Pan prokurator, ten, który mnie w tej chwili przesłuchuje, to jest pan pułkownik Hajdukiewicz.
Tak.
Już raz groził mi, że spowoduje moje tymczasowe aresztowanie, jeżeli nie przyjmę wersji, która się panu Hajdukiewiczowi podoba. W dniu dzisiejszym pan Hajdukiewicz uniemożliwia mi składanie zeznań takich, jak chcę zeznawać. Pan Hajdukiewicz rości sobie prawo do tego, że będzie cenzurował moje wypowiedzi. W sytuacji, kiedy mówię, że pragnąłbym, żeby protokolantka protokołowała wiernie, słowo po słowie to, co mam powiedzieć, pan Hajdukiewicz mi to uniemożliwia i zaczyna przeinaczać moje słowa. Ja przeciwko takiemu przesłuchaniu protestuję, bo nie życzę sobie, żeby pan Hajdukiewicz w protokole wprowadzał to, co nie pochodzi ode mnie. Ja już takie przesłuchanie przeżyłem w Warszawie i na skutek takiego przesłuchania została wydana decyzja procesowa dla mnie niekorzystna i boję się, żeby po prostu nie nastąpiła powtórka. A ta sprawa jest dla mnie niezwykle istotna, bo kwestia odmowy udostępnienia mi informacji publicznej i być może bezprawnego niszczenia dokumentów ma dla mnie, nie będę mówił, kolokwialnie powiem, wagę życia i śmierci, bo od tego zależy moja przyszłość. I ja nie chcę, żeby pan prokurator Hajdukiewicz bronił swoich kolegów i do protokołu wprowadzał to, co panu prokuratorowi Hajdukiewiczowi się podoba. Ja w tej chwili, ze względu na moje wzburzenie, nie jestem w stanie kontynuować w dniu dzisiejszym tego zeznania. I nie życzę sobie, żeby pan prokurator Hajdukiewicz stosował takie metody. Bo to po prostu godzi w moją swobodę wypowiedzi.
No ale panie pułkowniku, przecież yy, nawet jak pan się nie zgadza z jakimiś zastrzeżeniami, to przecież po omówieniu poprawek może pan...
Panie prokuratorze, nie. Tu chodzi po prostu o to, że cały prokura-, cały, cały tekst przesłuchania to mają być słowa pana Hajdukiewicza. Ja mówię, uprzejmie proszę o protokołowanie wierne to, co chcę powiedzieć. Chcę dyktować do protokołu, zgodnie z tym, co jest w kodeksie postępowania karnego. Protokół powinien wiernie odzwierciedlać wypowiedź przesłuchiwanej osoby. I ja bym chciał, żeby ta wierność została w maksymalnie dużym stopniu zachowana i dlatego pragnę, żeby protokolantka zapisywała słowa pochodzące ode mnie, a nie żeby pan Hajdukiewicz tłumaczył z mojego na swoje, co ma być w protokole.
Bo ja nie jestem małym dzieckiem, które trzeba prowadzić za rączkę. Ja potrafię wypowiadać się gramatycznie, składnie i nie życzę sobie, żeby pan prokurator Hajdukiewicz mnie poprawiał, bo nie ma takiej potrzeby. A pan prokurator Hajdukiewicz na początku rozbudowuje kwestię, że zostałem wezwany w charakterze obwinionego przed sądem dyscyplinarnym. Jaki to ma związek z treścią składanych przeze mnie zeznań z tą sprawą nieudostępnienia mi informacji publicznej? A ten motyw został niezwykle rozbudowany. Ja mówię, w jakim celu?
Panie pułkowniku, no ja nie chcę się tak wypowiadać, bo tylko pana relację teraz usłyszałem, nie wiem, co by na to pan pułkownik Hajdukiewicz powiedział.
Panie prokuratorze, ja składam po prostu wniosek i ten wniosek ponowię na piśmie o wyłączenie pana prokuratora Hajdukiewicza od czynności przesłuchania mojej osoby. I ewentualnie składam wniosek, żeby w przyszłości, bo ja pragnę złożyć zeznania w tej sprawie, żeby ta czynność była nie tylko protokołowana, ale żeby również była utrwalana w formie dźwiękowej.
No i wizyjnej, no wiadomo.
Bo ja, bo to jest, to jest jedyne rozwiązanie, bo ja jestem bezsilny, bezsilny wobec tej przewagi, którą ma pan prokurator Hajdukiewicz.
Nie jest pan skłonny dzisiaj kontynuować tych zeznań?
Ja się leczę od siedmiu lat na nadciśnienie tętnicze. I powiem tak, chłopcy na dole w sądzie już taki raz numer zrobili, że po prostu było wzywane pogotowie, jakiś tutaj taki lekarz, bo to ciśnienie mi podskoczyło. Ja w tej chwili mam przy sobie leki, zaraz te leki będę musiał wziąć, popić, ja mówię, ale nie jestem w stanie w dniu dzisiejszym tej, tej czynności kontynuować. Bo ja po prostu jestem cały rozdygot, rozdygotany.
No panie pułkowniku, tak byśmy zrobili małą przerwę, pan by się może uspokoił, nie wiem, jakiś...
Nie, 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 nie.
I ja porozmawiam z pułkownikiem Hajdukiewiczem i zobaczę, jaka jest sytuacja.
Ja chcę po prostu, ja chcę, panie prokuratorze, ja chcę po prostu ochłonąć i niech to będzie po prostu tak, że zrobimy tak jak ostatnio.
I może...
Ja do pana zadzwonię i ustalimy, ustalimy termin.
Mhm. A dzisiaj nie może pan wskazać jakiegoś terminu?
Panie prokuratorze, ja mam harmonogram spotkań na listopad. Bardzo napięty, bardzo napięty. Ja do pana nawet zadzwonię jutro. Ja do pana zadzwonię jutro. Jeżeli pana nie będzie, to do, to do sekretarki i powiem, jakie konkretne dni i potem po prostu, jeżeli nie będzie ustalone, jaki panom y, y, termin pasuje, to ja zadzwonię pojutrze, żeby po prostu podać mi do wiadomości i stawię się na pewno. I wezmę sobie dodatkowe leki, ja mówię, łyknę sobie coś, ja mówię jeszcze bardziej na uspokojenie, ja mówię, ale ja mówię, nie, ja mówię, to jest zbyt ważna dla mnie sprawa, żeby po prostu coś mi umknęło.
No dobra, no skoro dzisiaj pan nie jest w stanie...
Bo ja mam, ja mam dowody, ja mam dowody, ja mówię, i, przy, i, i przywiozę, ja mówię, do, dowód z dokumentu świadczący o tym, że to ja mam rację.
Mhm.
Dobrze, panie pułkowniku, skoro dzisiaj pan nie jest w stanie, no to proszę przelać to na papier, nie? Jeżeli pan uważa za stosowne złożyć.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Ja mówię, nie, nie, bo to, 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 to ja mówię, ja przeżyłem, ja przeżyłem to w Warszawie i po prostu zrobiono mnie, mówiąc kolokwialnie, w konia.
Nie ma tego. Chyba że po prostu no...
Bo po takim samym przesłuchaniu wyszedłem i powiedziałem, że chcę złożyć wnioski dowodowe do protokołu, spokojnie może pan złożyć to na piśmie. To ja mówię, to ja złożę dzisiaj na piśmie. Nie, nie ma potrzeby. I jak złożyłem wnioski dowodowe, dotarły do prokuratury, to w chwili, kiedy wyszedłem z, z gabinetu prokuratora po przesłuchaniu, prokurator zaczął pisać postanowienie o odmowie wszczęcia śledztwa. I potem moje wnioski dowodowe zostały oddalone na tej podstawie, że zostały złożone po terminie. I boję się, że pan prokurator Hajdukiewicz taki numer wytnie kolejny raz.
Dobra, to proszę nas przelać to na papier i zobaczymy.
Dziękuję bardzo. Żadne konsekwencje nie będą groziły, że do pana Hajdukiewicza już nie, nie wejdę.
Ja nie wiem, czy pan wejdzie, czy nie wejdzie.
Nie, ja mówię, ja dzisiaj, ja, ja aż tak, aż, aż tak odważny to nie jestem.
Ja tylko proponuję, żeby pan się uspokoił dzisiaj i, i może, no ale skoro pan nie chce, no to umawiamy się na telefon, pan zadzwoni.
To nie jest tak, że ja nie chcę, ja po prostu nie mogę, ja się po prostu boję.
No ja rozumiem. No. Dobrze. Proszę się skontaktować, ustalimy kolejny termin.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę podpis tutaj. Mhm, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.
Zakończenia. Godzina zakończenia, proszę do protokołu wpisać.
Panie prokuratorze, jestem po rozmowie z pana przełożonym.
Tak, słucham pana.
Zwolni mnie w dniu dzisiejszym z tej dalszej czynności.
Yy, mogę panu powiedzieć, przełożony nie ma nic do powiedzenia. Ustawa o prokuraturze jest jednoznaczna.
Panie prokuratorze, ja po prostu, można powiedzieć, złożyłem skargę na sposób prowadzenia przez pana przesłuchania i nie widzę w dniu dzisiejszym możliwości kontynuowania tego przesłuchania ze względu na mój stan zdrowia.
Dobrze, dobrze, ale mam prośbę. Ale proszę pana, przepraszam bardzo, jeżeli ma pan, ma pan prawo złożyć skargę, natomiast mój przełożony, przepraszam, ale naprawdę nie ma nic do powiedzenia. Ja jestem prokuratorem, ten zakres niezależny.
Panie prokuratorze, panie prokuratorze, gdyby pan był prokuratorem, to by pan wiedział, że czynność przesłuchania świadka nie może przebiegać w taki sposób, w jaki pan dzisiaj tą czynność prowadzi.
Dobrze, dobrze, proszę pana, pana, ale proszę pana, ja, ja wysłucham wszystko, co pan powie.
Bardzo dobrze, ja mówię i myślę, i myślę, i myślę, że pana przełożony również.
Nawet, nawet jak pan się denerwował, proszę pana, yy, do, mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.
Dziękuję, do widzenia.
Jeżeli pan będzie miał takie życzenie.
Panie prokuratorze, złożę również wniosek o wyłączenie pana od czynności przesłuchania.
Ależ może pan zrobić każdy wniosek formalny.
Także ja mówię, zadość panu życzeniu się na pewno nie stanie. Do widzenia.
Ależ